Siemaneczko! Tutaj Lucy z zespołu Tassack. Mamy dzisiaj siedmiolecie tejże zajebiście śmiesznej grupy. Chciałem wam dać w tym momencie <laughs> Chciałem wam przedstawić plan, jaki mamy do końca tego roku, ponieważ jest u nas bardzo prężnie, bardzo śmiesznie i bardzo... Jak to się nazywa to słowo?
Elegancko.
Elegancko może nie, ale na pewno jest u nas bardzo pracowicie. O, to jest to, co chciałem wam powiedzieć.
Co za zjeb.
<laughs> Zacznijmy może od tego, że jesteśmy ledwo co po wydaniu płyty Higieny Cmentarne, którą można widzieć tu i można u nas ją nabyć. Jest również w wersji kasetowej. <laughs> Fakt faktem <laughs> zapewne wielu z Was twierdzi, że promocja jej była słaba.
A to nie. <laughs>
Fakt, my też jesteśmy zawiedzieni z tego, jak to wyszło przez różne tam nieorganizacyjne knypy i wyszło chujowo. Jednak płyta jest, wyszła, można ją kupić, ale mniejsza z tym. Obecnie właśnie zaczęliśmy naszą trasę koncertową, mini trasę, już trzecią z rzędu cmentarny, mini tour. I graliśmy już w Krańce, graliśmy już w Chodzieży. Przed nami koncert 7 sierpnia w Jebanym Rybniku, następnie 14 w Poznaniu. Nie uniknie się 20 Wrocław. Dzięki Luizie, ukłon dla Ciebie, że to załatwiłaś. I będzie Łobżenica jak na razie 11 września. Jak dobrze pójdzie, zagramy również i w Warszawie, i na Pomorzu, ale tego, w którym mieście dokładnie mówiąc, ale tego nie obiecujemy, bo wiecie, jak to jest. Świrus wirus. Mówiąc dalej, po naszej trasie, już jako nowy skład dopniemy się i zepniemy, wepniemy wszystko, co trzeba i zaczynamy robić coś. Coś, czego wam jeszcze nie możemy powiedzieć, co to będzie. Jednak będzie to niesamowicie owocne i ciekawe, będzie to też trochę eksperyment. Wyjdzie w planie, zobaczycie. Jednakże po tym będziemy zamierzać <laughs> nagrać naszą trzecią płytę, na którą mamy już 4 kawałki, na której znajdzie się zajebisty feat z zajebistą grupą, ekipą poniekąd. Na razie przerwaliśmy pracę nad tą płytą, ponieważ były zmiany w składzie, Sratatata i Owaka. Skład jak się dopiął, trasa jest, więc po trasie za to się zajmiemy. I myślę, że w około grudniu, no na zimę zaczniemy ją nagrywać, żeby w następnym roku zrobić i wydać wam tak imprezową płytę, że ten stół będzie zmolestowany przez Jagurau Bundziur. Co by to nie znaczyło. <laughs> Jednakże po płycie trzeba, a nawet nie po płycie, jeżeli chodzi o nasze tasakowe filmy, z których też dobrze słyniemy, trzeba przyznać, że... Trzeba przyznać, ja pierdolę.
To chyba jednak nie trzeba.
<laughs> Wspomnieć trzeba, że skończyliśmy sagę Tassack Movie, którą również można nabyć na kasecie, bo wydaliśmy tak jak jakieś pojeby na VHS-ach, zostało jeszcze trochę sztuk. Można to wszystko nabyć u nas. 5 pojebanych filmów. No i tak jak wspomniałem, skończyliśmy tą sagę, jednak to, że skończyliśmy tą sagę, nie znaczy, że skończyliśmy być idiotami. Nagrywamy dalej, od 2 lat mam około ponad 20 godzin nagrań do zmontowania. Zrobimy coś podobnego do Tassack Movie, ale w innym stylu. Dowiecie się, będzie to powiązane z najnowszą płytą. Wszystko koncepcyjnie zamyka się właśnie w temacie imprezy i tego, jak bardzo lubimy szaleć z naszymi ziomkami i robić gnój. I będzie fajnie. Tytułu płyty wam jeszcze nie zdradzę, mamy już tytuł, właśnie mamy okładkę. Na razie mamy 4 kawałki i będzie się wszystko grało. Oscylujemy trochę w dożynkowy style teraz i będzie git. Czy to wszystko, co mogę wam powiedzieć? Ho, ho, ho! Pingwiny, doradźcie mi. Ho, ho, ho!
Kurwa, des.
Tesa.
Powiedz, czemu łazisz w butach po chacie, co?
<laughs>
Wszyscy są tego ciekawi. Powiedz, kurwa, czemu jesteś tak zjebany?
Ja nie muszę się niczym tłumaczyć. <laughs> Chciałem wam jeszcze na sam finał tego filmiku, bo chyba powiedziałem wszystko. Trasa, płyta, coś, filmy, tak, teraz czas na samo zakończenie, którym chcę się pochwalić, ale nie do końca wywalić, nie powiem ładnie zwalić.
Oho.
Powiem wam tylko tyle. Za chwilę, <laughs> ty się tam śmiejesz, kamerzysta mi się bawi. Za chwilę miną równo 3 lata, jak siedzę nad bardzo hardkorowym i potężnym projektem. Nie powiem wam jeszcze, co to jest, ale kończę to i walczę, żeby wyszło to kurwa w tym roku. Jeżeli to wyjdzie w tym roku, to gwarantuję wam, że wujek Lucy was nie zawiedzie. Po prostu będzie ostro. Tak czy siak. <laughs> Tak czy siak. Ja coś rzucę do siebie też w tym roku. Tassack, myślę, że was też nie zawiedzie. Śledźcie po prostu nas dalej. Zrobimy małą ciszę na planie, ponieważ dużo tego było. Hieny cmentarne do nabycia u nas. Kasety do nabycia u nas. Merch do nabycia u nas. Już kurwa autopromocji czar zgasł. Poczekajcie trochę na nowy materiał. Będzie warto, gwarantujemy nowy skład. Sieka jak pomidor w mas. A jak wam się nie chce czekać, to na przykład wiem, że Intercipki kończą płytę i Tester Gier we wrześniu robi rozpierdol. Już wiem, że słyszałem trochę materiałów od ziomków. Będzie gnój. Tak czy siak dzisiaj jest 2 sierpnia 2021 roku, a Tassack obchodzi swoje 7. urodziny. Za 3 lata dycha. Będzie jeszcze ostrzej niż się spodziewasz.